To jest mój montaż z wojen łóżkowych i ocencie w skali od 1 do 36, jak jestem dobry w wojny łóżkowe.
Kilku lat se uciekamy, jesteśmy razem z kolegami. To od chmiela leci ten odór, który pozwala nam nie iść do szkoły. W drodze do chmiela, ej, pełno problemów. Już nam nie robi to żadnego problemu. Już nas nie boli, jak chmielu nas bije. Z nami jest strasznie, sam się przekonaj. Znów uciekamy se przed chmielem, a my się jutro poddajemy. Znów uciekamy se przed chmielem, od kilku lat ciągle to samo. Znów uciekamy se przed chmielem, a my się jutro poddajemy. Znów uciekamy se przed chmielem, od kilku lat ciągle to samo. To chmielu, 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 to chmielu. Staraj się w życiu nie spotkać chmiela. Jeśli spotkałeś, to lepiej uciekaj, bo zarazi wszystkich wokół chmielozą i podda się, ej, chmielu to patrz, uciekaj zawsze. Nie patrz na niego. Uciekaj.
To jest mój montaż z wojen łóżkowych i ocencie w skali od 1 do 36, jak jestem dobry w wojny łóżkowe.